Hej, witam Was w kolejnym odcinku Znicz ten dziennik. Pierwsza misja. Bębnij po tej stronie ołówkami. Żeby było lepiej, to ja wezmę sobie takie mazaki po prostu i nimi będę lepiej w ogóle to wtedy w ogóle wyjdzie. Okej. Więc otwieram moje dwa mazaczki, czarny i niebieski. I bębnimy ich. Czuję się jak taki prawdziwy bębniarz. Uuu, jest! O. Mhm. I misja zaliczona. Więc misja, wszystko wygląda teraz tak. Kolejna misja, czyli katalog plam. Wzięłam sobie tylko sześć kolorów, bo postanowiłam, że zrobię też mieszane. I takie to są właśnie kolory. Na początku otwieram yy, czerwony i maczam pędzelek w wodzie. I nakładam na pierwszy. Dubi dubi du, dubi dubi du du dubi du, dubi du brązowy. O, otworzył się. Kubeczek panda. Okej, już mam dwa kolorki. Trzeci. Niebieski. Smarujemy.
No i trzeci kolorek również jest zrobiony. Jeszcze chyba tutaj dodam. Tak, tutaj o z boku, tutaj ten. I to będzie, i to będzie biały. No i wszystkie kolorki wyglądają w ten sposób. Zostały mi dwa i pomyślałam, że te dwa po prostu zmieszam. Więc najpierw otwieram czarny. Łop. O. A. Ups. Mm, no trudno. A, tylko to jest takie dziwne. Dobra. I teraz jeszcze dodatkowe dwa kolorki są. Miałam je zmieszać. Zapomniałam. No dobra. Pora na mieszanie substancji. Więc tak, więc tak. Pierwsze to wezmę sobie czerwony z brązowym. Ups. Ach, no trudno. Dobra. I najpierw czerwonego. Może tak, to zostawię, a tutaj zacznę. Ups. Coś mi spadło. I teraz brązowy. Wyjdzie to jakiś kolor? Czy być może nie?
Dobra, poczekamy jak coś to na efekt. I kolejne dwie farbki to jest niebieska z białą. I to damy tutaj. A na końcu wszystkie razem. Teraz otwieram białą. No i mieszam ją z niebieskim. Może, poczek- Może mam poczekać, aż wyschnie? Nie, dobra. Już wyschło. Wiedziałam, wiedziałam, że szary wyjdzie. Po prostu wiedziałam. I szary, i wyszedł szary. Tak jak przewidywałam. I dwa ostatnie, czyli czarny z takim jaśniejszym niebieskim. Uff. I to dam tu. Ups. Teraz czarny. Wyschło. Wygląda jak nic by się nie różniło. A tak się naprawdę przyjrzeć z tym i z tym, to trochę się różni. Nie, że y, to akurat wyschło, tylko że w ogóle spójrzcie na tą różnicę tego. No dobra. I teraz wezmę czerwony z tym niebieskim. No i teraz jeszcze niebieski. Tego niebieskiego nawaliłam. Jej, fioletowy. Teraz może na przykład yy, biały z czarnym. Tym razem biały idzie pierwszy, yy, czarny znaczy.
I tutaj nam bardziej prawdziwszy szary wyszedł niż ten, bo ten jest bardziej taki niebieski, a ten właśnie taki szary. I zostały nam dwa ostatnie kolory, czyli niebieski taki lekki i brązowy. I teraz jeszcze brązowy. Tutaj chyba nam nic nie wyjdzie, tylko taki brązowy, zwykły po prostu. Brązowy jak brązowy. Ok, więc druga misja zaliczona. I po prostu to zamknę nawet bez wyschnięcia. Ups. Idę myju, myju. I teraz chcę, żeby coś się odbiło z tej ała, z tej strony. Pamiętam. O. Jeszcze raz. Serio. To było sto osiemdziesiąt. I uwaga. Coś ci...
Tadam! Tak to wyszło. <laughs> Ale fajne. <laughs> Śmieszne. Ups, ups, ups. Tadam. Pamiętamy tą misję? Pierwszą sama wymyśliłam. Podpal tę stronę.
Do dzieła.
Tripi, tripi tam. Tripi, tripi tam. Z powrotem. Okej. Więc tak. Gaz. Jedna strona. Równa się. Podpal.
Muszę to tak jakoś zabezpieczyć. Okej. Wszystko zabezpieczone. Więc nic akurat takiego nie mo- na pewno się złego nic nie stanie. Więc okej. Ciekawe, czy ta strona sama... Nie, sama nie podejdzie. Więc dobra.